Kody na OG malowania i sekretne prezenty, których nie było aż 1000 w Fortnite, już są do zdobycia. Powiem Ci, jak możecie je zdobyć i każdy może sobie to spróbować zrobić, bo jest to giga proste. Ale na początku wal łapeczkę w górę, wal subika, bo wbijamy 100 tysięcy subów, a live i odcinki na tym kanale YouTube codziennie, jak i również streamy na Twitch codziennie, więc wbijajcie. I oczywiście wpisuj kodzik SayKamstar w sklepie, jeśli go masz, napisz to w komentarzach, jesteś totalnym szefem, ja Ci przypnę serduszko, dziękuję mega, że wspieracie. No i oczywiście wbijajcie na Instagrama, bo brakuje nam tylko 30 followów i mamy 4000 i robimy konkurs na Paysafe Cardy z tej okazji, także pomóżcie, wszystkie linki w opisie. No i my lecimy z tematem. Pierwsze, o czym powiemy, to skiny za 200 VDolców. O co chodzi? Ostatnio mieliśmy fajne pakiety, gdzie gracze kupowali specjalne skiny, a właściwie takie fajne w Fortnite za 200 VDolców i nie, nie jest to fake, faktycznie tak było, jak to możliwe. Takim pakietem był na przykład pakiet Renegade Raiderki Ognistej, który ostatnio był w Fortnite i wcześniej mieliśmy event Rivera Friend, w którym mogliśmy zdobyć z niego właśnie lotnie, kilofy i inne rzeczy od tej Renegade Raiderki. Teraz ona weszła w pełnym pakiecie i każdy gracz, który miał te darmowe przedmioty już odebrane, czyli te wszystkie jakieś kilofy, mógł ją kupić teraz za 200 VDolców z kodem SayKamstar, bo to mega mocne i granie ten pakiet znów za jakiś czas powróci i każdy gracz, który ma te rzeczy z darmowego eventu, będzie mógł ją kupić za 200 VDolczyków. Mega dobry deal i faktycznie zwracajcie uwagę, czy pakiety, które macie, a właściwie które wchodzą do sklepu, nie macie właśnie tak przecenione, bo ja osobiście też miałem ostatnio pakiet Pani Misi, gdzie dostałem w sumie resztę nawet w gifcie od widza te 200 VDolców i brakowało mi tam chyba 3 rzeczy, czy 4 nawet i miałem tylko panią Misię i lotnię i udało mi się właśnie zdobyć to za 200 VDolczyków, a normalnie kosztowałoby to około 2000 VDolców i faktycznie pakiety są mega przecenione, więc korzystajcie z tego i zawsze sprawdzajcie, jakie pakieciki wchodzą, a dzisiaj w sklepie mamy Naomi Osakę i skiny Marvela, także warto sobie kupić, bo nie wiadomo, jak szybko znikną ze sklepu. Druga kwestia to nowa zapowiedź współpracy albo koncertu przez Donalda Mustarda. Dokładnie wczoraj Donald Mustard dał informację, że znajduje się na niebieskim oceanie i co to może oznaczać? Oczywiście jest to jakiś przeciek i w tym momencie mamy dwie główne teorie. Jak wiecie, przecieki od Donalda Mustarda, a właściwie zapowiedzi zawsze znaczą coś totalnie mega grubego, od jakichś mega dużych eventów do jakichś mega dowalonych kolabo i tym razem mamy dwie teorie. Pierwsza teoria, że niebieski ocean oznacza to, że będzie to oczywiście Rift Tour, czyli koncert, który już nadchodzi do Fortnite'a, oczywiście z naszym raperem, będziemy wtedy mieli skina, będziemy mieli właśnie koncert, który będzie prawdopodobnie 27-28 stycznia, no i będziemy mieli zadania na trybie kreatywnym, 5 zadań, gdzie będziemy mogli zdobyć jakieś darmowe przedmioty z tego wszystkiego, ale o tym mówiłem dokładnie wczoraj. Druga teoria jest dokładnie na temat One Piece'a, czyli nowego anime, które mogłoby się pojawić w Fortnite i to nie jest do końca potwierdzone i być może to troszkę wyszukiwanie na zapas, ale niektórzy mówią, że One Piece idealnie łączyłby się właśnie z tą przypowieścią, a właściwie z tym niebieskim oceanem i w tym momencie nie wiadomo, która teoria jest prawdziwa. Ja osobiście obstawiam, że chodzi tutaj oczywiście o Rift Tour, czyli ten event muzyczny, który nadchodzi, bo będzie on podobno dosyć mocny, także warto wziąć w nim udział. Jeśli ktoś nie widział, to wczoraj dokładnie wszystko wytłumaczyłem i robi się naprawdę ciekawie i możliwe, że będzie to tak mocny właśnie evencik, jak nawet Travisa, Ariany czy innych właśnie twórców, tylko tym razem będzie on na trybie kreatywnym. Kolejna sprawa, no to te kody, powiedzmy sobie, jak je zdobyć i na co są te kody. Kody generalnie może zdobyć sobie każdy, możecie to spróbować i generalnie są one od Epica, więc są one potwierdzone. Używamy ich na stronie Fortnite Redeem, czyli na oficjalnej stronie Fortnite'a, gdzie używamy właśnie ten kodzik po zalogowaniu się i następnie będziemy mogli sobie użyć tą rzecz, no i ją odebrać i następnie po zalogowaniu do gry dostajemy ją normalnie do naszego ekwipunku. A co można zdobyć? Można zdobyć OG itemy, a dokładnie OG malowania, ale nie tylko, których nie było aż, uwaga, uwaga, 1000 dni, więc są one mega rzadkie i tak będziecie mogli je zdobyć. Jak to działa? Już wam tłumaczę. Malowania będą rozdawane przez influencerów i będą one dopiero teraz rozdawane i już wiem dokładnie, u kogo będą, i te kody będą miały 250 użyć i będą one na różne malowania, w zależności jaki influencer sobie to wybierze, także youtuberzy, streamerzy to dostają. I teraz powiesz, Kamstar, o tym już mówiłeś, tak, ale teraz leci właśnie mega duża fala właśnie tych kodów, bo jedna z youtuberek, a właściwie tiktokerek napisała, że zaraz dostaje te kody i powiem wam dokładnie, gdzie macie zdobyć, i do tego będą jeszcze jedne kody, o których też wam zaraz powiem, gdzie możemy zdobyć z jednego kodu aż 1000 użyć i wczoraj takie kody znalazłem 4, także nie jest to jakieś giga ciężkie. Generalnie będzie to działało tak, że w tym momencie Dylexa, czyli tiktokerka niemiecka, napisała, że dostanie od Epica już za chwilę kolejne kody właśnie na to OG malowanie, które wybrała, którego nie było 1000 dni w sklepie, i powiedziała ona, że będzie ona rozdawać je w sposób taki naturalny, żeby jak najwięcej osób sobie je zgarnęło i będzie ona je wrzucać po prostu na swoje socjale, więc wystarczy śledzić jej Instagrama, Twittera, TikToka czy jakieś tam inne socjale i tam ma je po prostu wrzucać. I ciekawostka, że najczęściej takim moim widzom faktycznie udawało się zdobyć takie rzeczy, no bo nie jest to giga ciężkie, jeśli wiecie, u kogo to można dostać. I oczywiście więcej youtuberów, influencerów i streamerów z zagranicy będzie to miała, ja będę was codziennie na materiałach informował, jeśli będę wiedział o jakichś kolejnych youtuberach i też będę wam dawał najszybsze info na moim Discordzie, także wbijcie sobie, bo tam będziemy wspólnie szukać właśnie takich osób, które te kody będą mieli. Generalnie youtuberzy mieli do wyboru taką mega ogromną listę właśnie tych malowań, gdzie mogli sobie wybrać dokładnie, jakie malowania chcieli. Na przykład były tam również malowania, które były dołączane do foteli Secret Laba, które, uwaga, uwaga, kosztują ponad 1000 zł i takie malowania też będziecie mogli zdobyć. I teraz jaka jest najlepsza taktyka na to? Po prostu ja będę wam podawał youtuberów, którzy będą to mieli, a wy będziecie sobie siedzieć na ich socjalach i sprawdzać albo z widzami na Discordzie razem wyszukiwać takie osoby. Także jeśli znasz kolejnego youtubera, który takie kody będzie miał, to śmiało piszcie. I jeszcze mamy jedne dodatkowe kody, które mają aż 1000 użyć i jest je znacznie łatwiej znaleźć. Ja takie kody wczoraj znalazłem, aczkolwiek nie są one już dostępne, no bo dosyć szybko się kończą. Te kody są na OG malowanie, które prawdopodobnie nigdy już w Fortnite nie wejdzie. I to akurat chodzi o graffiti, czyli malowanie na ścianę, i te kody też będzie miała już Dylexa i powiedziała ona, że będzie rozdawać je na streamach. I co ciekawe, ostatnio jak je rozdawała, to tylko 50 kodów zostało użyte, a kolejne 950 z tego co wiadomo było można zdobyć na Twitterze. I teraz jak wyszukać to malowanie, jeśli nie wiecie, u kogo one są? Po prostu wpisz sobie na Twitterze takie słowo jak kablama i następnie szukaj takiego graffiti, które będzie, i tego mega dużo jest właśnie na Twitterze. Ja tak mówię, wczoraj wieczorem sobie siedziałem i przeglądałem te kody i faktycznie można było je odebrać. Jedynym minusem jest to, że te kody w miarę szybko będą się rozchodzić, jeśli są to jakieś popularniejsze osoby, Ale spokojnie, Epic cały czas dodaje kolejne kody. Dlaczego? Dlatego, że o tym już nagrywałem kilka dni temu i faktycznie wtedy też Dylexa rozdawała te kody, ale napisała ona sama na swoim Twitterze, że dostała kolejną partię takich kodów, także możliwe, że youtuberzy i streamerzy, których będę podawał, będą mieli po kilka razy takie kody, no bo to po prostu fajnie idzie i też mega dużo osób, z tego co wiadomo, takie kody będzie miało i będzie to cały czas rozwijane, no bo iFermonkey informował, że youtuberzy i influencerzy dopiero te malowania wybierają, także możliwe, że po prostu codziennie jacyś youtuberzy będą to dostawać i też w przypadku na przykład kodów na skiny, które mieliśmy już kiedyś, gdzie po prostu też influencerzy czy tam streamerzy dostawali właśnie takie kody na normalnie skinki mogli rozdać swoim widzom. Było to zrobione tak, że każdy mógł rozdać w jakimś tam innym terminie i najczęściej były one rozdawane przez nawet kilka dni i po prostu osoby, które śledziły danego streamera, youtubera, no od razu sobie to zgarniały, także giga polecam to zrobić, bo możliwe, że obecnie tych malowań i tych przedmiotów nie będziecie mogli zdobyć w żaden inny sposób, niż one po prostu nie wracają do gry. Jest to mega dziwne, że Fortnite pozwoli przywrócić aż tak dziwne rzeczy, a właściwie tak stare, no bo jednak są to mega OG malowania, no i naprawdę mega miło, że coś Fortnite rozdaje teraz za darmo i taka ciekawostka, że Fortnite prawdopodobnie będzie chciał przywrócić jeszcze więcej rzadkich rzeczy OG. Dlaczego? Dlatego, że praktycznie codziennie w sklepie mamy jakieś mega rzadkie rzeczy, których nie było rok czy nawet dłużej i z tego co jak widzicie, Fortnite takie rzeczy jak OG malowania, których też nie było 1000 dni, zaczyna przywracać, dlatego mamy specjalną zakładkę w sklepie, która daje nam rzeczy, których właśnie nie było ponad rok i możliwe, że Fortnite będzie przywracał teraz stare po prostu itemy, czekacie na coś, chcecie coś kupić, no i tutaj oczywiście mógłby wrócić jakiś Travis, Lewiatan czy inne tego typu rzeczy, aczkolwiek w tym momencie z tego co wiadomo te rzeczy nie wrócą, bo nie mają dodanych nowych zakładek w sklepie, także musimy czekać, aczkolwiek możliwe, że w najbliższym czasie coś fajnego się jeszcze pojawi. I jeszcze często pytacie, Kamstar, a co zrobić, jak brakuje mi troszkę vdolców, czy mogę jakoś kupić, może coś takiego? I już się oczywiście śpieszę z pomocą, jeśli brakuje wam vdolców, to właśnie do Fortnite'a będzie wchodził nowy pakiet z vdolcami, zawiera on 1500 vdolców i z tego co napisał Shina, będzie on dokładnie 23 stycznia, czyli w sumie już za 2 dni będziecie mogli go kupić z kodem SayKamstar i będzie to pakiet Dead Space, a więc warto sobie go zgarnąć, będzie zawierał też skina, będzie zawierał kill-off, dwa plecaki i będzie on zawierał również emotkę. Pakiet nie wiadomo jak długo będzie, ale będzie on z kolabo i będzie do zakupu za prawdziwe pieniądze, a vdolce otrzymamy prawdopodobnie za wykonanie wyzwań również. Teraz mamy jeszcze jeden pakiet, który każdy gracz może sobie kupić za około 42 zł, który jest mega dobrym dealem, czyli ognisty ziomeczek w garniturze, czyli ten white card w wersji ognistej i też zawiera 1500 vdolczyków i co ciekawe, podobno pakiet żelka dalej jest zbagowany, nie wiem na ile to prawda, aczkolwiek moi widzowie niektórzy pisali, że dalej są te vdolce zbagowane i faktycznie da się jeszcze odebrać 500 vdolców za dużo z pakietu żelka, co czyni go najbardziej opłacalnym pakietem, ale to już musi sprawdzić na własną odpowiedzialność, aczkolwiek pamiętajcie o tym, że starter pack dalej możecie kupować do końca tego sezonu i ten sezon skończy się prawdopodobnie 10 marca, więc jeszcze troszkę czasu mamy, ja wam mega dziękuję. Przypominam, że Wiedźmin będzie za około 19 dni, będziemy o tym omawiać w filmach i pamiętaj, łapeczka w górę, subik, kodzik SayKamstar, subscribe, wbijaj na daily odcinki na tym kanale i daily oczywiście streamy na YouTubie i Twitchu, wal followa, no i zapraszam na wczorajszy materiał, gdzie tłumaczyłem wam cały event koncertowy. Yo!